Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Jak już widzicie po tytule, dzisiaj przychodzę z drapingiem, ale Waszych zdrapek. O co dokładnie chodzi? No to, jak wiecie, na moim kanale był konkurs z udawaną paczką wielkiej krzyżówki i każdy, komu udało się i w jego krzyżówce utworzył się bonus, ode mnie dostawał wybraną przez siebie zdrapkę za dyszkę. Także w tej właśnie zabawie zdrapeczkę wybrała, tak też, <laughs> ale wygrała Monika z kanału Zdrapki Moni, Iza Ibel i Agnieszka W. Agnieszka W. wygrała takie dwie zdrapeczki po dyszce. I tak, dwie krzyżóweczki, no bo jedna Izy, jedna Moniki. Mam numerki 1 i 11. Monika miała krzyżówkę wielką z numerem 1, więc zadecydowałam, że właśnie jedynka będzie dla Moni, a jedenastka dla naszej Ibel Izy. No, a Agnieszka napisała, abym te dwie zdrapeczki wydrapała dla siebie, że przekazuje mi te dwie zdrapki za 10 zł na wsparcie mojego kanału. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Wielkie serducha Ci wysyłam, bo nie spodziewałam się tego. I zamiast dwóch zdrapeczek za dyszkę wzięłam sobie jedną. Jest to mega linia, mega linię, bo bardzo lubię krzyżówki linie. Skoro już dwie krzyżówki będę drapać dla dziewczyn, no to dla siebie wzięłam mega linię. Czy coś tu będzie, kochana, czy nie, nic się nie przejmuj. Ja Ci dziękuję, sama radość podrapania. No i że lubisz siódemeczki, przynajmniej wiem, że lubisz najbardziej siódemkę, jeżeli chodzi o wielką krzyżówkę i tylko siódemkę kupujesz, to mega linię wzięłam z numerem 7. Żeby tu wszystko było jasne, co jest kogo, to nie nadrapywałam. Teraz właśnie się, kochani, rozłączę i nadrapię do połowy i krzyżówki, i linię. Tu nie chciałam, wiecie, od razu nadrapać i się dopiero łączyć, żeby nie było, że o, coś tam nagle mi się utworzyło, coś <laughs> zmieniłam czy coś. Także proszę bardzo, można sobie zobaczyć. Jedynka, jedenastka są zdrapki z tej samej paczki, zdrapki Moni i Bel, no i moja megalinia od Agnieszki W. Także ja zaraz do Was wracam. Słyszymy się za chwilę. Już jestem z powrotem dla Was, no to była sekunda dla mnie trochę dłużej. Nie mamy żadnego pewniaczka ani w krzyżówkach dla dziewczyn, ani w moich megaliniach, ale powiem Wam, w krzyżówce Moni w jedynce to tak się sprawnie układa ten bonus, <laughs> że zostało tylko S. Także zobaczymy, czy się trafi. U Moniki zostawiam znaki zapytania, u Izy i Bel gwiazdeczki, no a u mnie połowa zdrapeczki. Także lecimy od Moni. Oczywiście serdecznie Was zapraszam na kanał Moniki, zdrapki Moni. W opisie będziecie mieli odnośnik do kanału. Zajrzyjcie, zostawicie wszystko, co trzeba. A ja drapię kolejną literkę. No to dowalili X-em. Jeżeli coś będzie pominięte, a na pewno będzie, no bo ja jestem ślepa, to przepraszam, nie widzę X-a, także nie przesuwam się. Jest F. No brakuje tylko tego S, słuchajcie, także trzymaj, Monia, kciuki. I widzowie, trzymajcie kciuki, bo naprawdę pięknie się ten bonus układał. Mamy L i czy to wiecie, tylko ich standardowe zagranie, czy może w końcu coś dadzą, jak nie dla mnie. L, L, no żadnych słów nie ma, wyrazów, no to właśnie, może dlatego, może będzie. Mamy H, mogliby dać naprawdę H, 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 gdzie jest H? Tu nie widzę albo nie dowidzę, mimo że drapię w okularach, bo mi dzisiaj naprawdę gały już bolą. I, okej, układa nam się Nil, jest to pierwszy wyraz, no to naprawdę rekord. I, no, słabo. W, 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 oj, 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 co mnie tu skręca. Okej. No coś chyba nie będzie, to jest tak teraz patrzę, że za dużo by było. U, że tylko pokusili kurza twarz. Masakra. U, U. Układa nam się M, no skromnie z tymi wyrazami, naprawdę. Ok, przedostatnia literka jest to A, no to już nie będzie S. Co za chamy. Układa nam się Max, to jest pierwszy wyraz. Foka jest to drugi wyraz. To daliby chociaż jeszcze jeden, żeby ten zwrot choć był. A. Tak to jest, człowiek chce dobrze, a wychodzi jak zwykle. Ok. A. Luka, jest to drugi wyraz, no, także wiecie, jeszcze jest jakaś nadzieja. A.
Ok, i ostatnia literka C. No, a powiem Wam, naprawdę miałam <laughs> jakieś nadzieje na ten bonus, tak się ładnie układał. A tu bieda. C, ale patrzcie, jest wygrana. Elewacja, super, super Monia. Mamy elewacja Emu Luka. I chyba to tyle. Sprawdźmy od razu sobie mnożnik. Jest razy 1, czyli powinno być B. Jest jedno B i jest drugie B. Super, jest zwrocik. Monia, daj mi znać w komentarzu, czy drapiemy coś innego za dyszkę, czy te 10 zł mam Ci przelać na konto. Daj znać. Sprawdźmy sobie aż co było pod Szymonu, choć nigdy tego nie robię. No, dwie setki. Co za chamy. Ale dyszka jest, no marne pocieszenie, ale jest, tak? Daj Monia znać, co robimy, czy przelać Ci, czy coś drapiemy. Teraz zrobimy sobie krzyżóweczkę dla Izuni i Bel. Tutaj nic nam się nie ułożyło. Lecimy z gwiazdeczkami. C. Mam nadzieję, że przynajmniej również ta dycha będzie. C. Układa nam się pierwszy wyraz. Maca. Nie wiem, czy tak się wymawia. Maca. Nie wiem, kto tam ich maca. Ok. Kolejna jest to N. N. Tak jak mówiłam, jak popomijane, to wybaczcie. N w bonusie. Ok. N, N, N. Szkoda, że tam mnożnika nie dali, no ale okej, fajnie, coś jest. Kolejna jest to K. Z braku laku i kit dobry. K. Tylko tak, jak będziesz Monia podawać zdrapkę, jaką, to wolałabym jaką zdrapkę, nie jaki numerek, bo z tym jest trochę problem. I z szukaniem numerków, i z czasem. Oczywiście nie mam nic przeciwko, jak napiszesz, że na przykład, tak, jeżeli będziesz chciała, że jeszcze raz zdrapeczkę i na przykład znowu krzyżówkę, jak mi napiszesz, na przykład krzyżówka numer 10. Jeżeli oczywiście będzie taka krzyżóweczka z numerem 10, to oczywiście wtedy wezmę, ale no kiepsko, kiepsko teraz w ogóle z moim czasem, także wolałabym o sam, że tak powiem, tytuł, nazwa zdrapki, bez numerków, bo to problem zawsze jakiś. No i mówię, o ile będziesz chciała zdrapkę, tak? Bo może będziesz chciała przelew, także wszystko w Twoich rękach. Tym, no to pierwszy wyraz, także na bogato. Ok. Y. Kolejna literka jest to I.
Oj, trochę zajeżdżam nie tam, gdzie trzeba, ale no R to raczej nie dadzą. Też tylko Iga nam się układa, to jest drugi wyraz, czyli no jakaś tam szansa jest, byłoby super. Tu nam się układa samiec, ale jest to pierwszy wyraz. Ok, a tu efekt, tak, zgadza się, musiałam sobie luknąć. Drugi wyraz. No także jakaś nadzieja jest. Mamy O, no ale z tego nie będzie R, bo to za dużo by było. Noe to jest drugi wyraz. To dajcie jeszcze jedno, buraki. O, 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 O. Ok. Może tu coś. Kurze twarz. No daliby naprawdę choćby te H albo Z. No Z tu więcej utworzy. No dobra, trzymajmy kciuki. Ostatnia jest to B. Czy B coś nam tu da? Kurza twarz. B. No chyba nie. Ach, lipa. Sprawdźmy sobie tak z ciekawości tym razem. Byłoby 30. No mogli dać naprawdę kontrolne. E. E i co? E i B. Bardzo mi przykro, Izuniu, ale serdecznie Ci gratuluję, bo Izunia w ogóle wygrała też w jednej z paczek. Także czekam na znak pod tym filmem, Monia, najlepiej. I teraz drapiemy sobie mega linię dla mnie od Agnieszki W. Aguś, jeszcze raz Ci dziękuję. Ubogo tu nic się nie ułożyło. Mamy klucz, którego nie widzę, także się nie przesuwam. Jest pierścionek. Tu już jestem totalnie ślepa. Kolejny symbol, naszyjnik. Czy gdzieś jest naszyjnik? Nie widzę, nie przesuwam się. Szminka. Szminka jest, jest. No to za to szminkami nasypali. Fajnie. Czy coś tu będzie, czy nie, to się nie przejmujemy. Ja się nie przejmuję sama. Tak jak mówiłam, radość podrapania sobie, że mi zrobiłaś taką niespodziankę. Aguś, kokos drapany. Kolejny symbol. Kłódka. Czy gdzieś jest kłódka? Nie widzę, także nie przesuwam się. Popcorn, popcorn jest tu, jest tu.
Ok, chyba tyle. Kolejny symbol jest to diament. Czy gdzieś był diament? Nie ma, albo nie widzę. Moneta. Monety były. Tu mamy monetkę, tu, tu. Monetkami posypali. Ok. Kolejny symbol jest to korona. Korony też są. Ok, jeszcze na dole, o widzicie. Kolejny symbol, podkowa. Czy gdzieś jest podkowa? Tak, tu jest podkowa, tu, tu. O, i jeszcze tu. Dobra. Wisienki, wisienki są. Na górze są tu, tu. No, wiśniami też posypali. Ok. Przedostatni symbol, łódź. Czy gdzieś jest łódź? Chyba nie widziałam łodzi. I ostatni symbol jest to zegar. Zegary są, ale nic nam te zegary nie dają. Sprawdźmy sobie bonusik. Jest perła, ale tutaj się nie przejmujemy. Sama przyjemność podrapałam od Agnieszki. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Dziękuję Wam wszystkim za udział. Bardzo, bardzo mocno. Serducha dla Was wszystkich. Czekam, Monia, na znak, co robimy z tą dyszką. A ja się z Wami żegnam do następnego odcineczka. Pa, pa, pa.